Dzień dobry. Witam was wszystkich. Jak widzicie, to nie jest ten serwer, na którym mieliśmy grać. To jest inny serwer. To jest, z tego to jest kolejna edycja. Lepiej nie pokazywać, co mam w Ender Chestie i jakie ja mam tutaj lagi pieruńskie. Tak, dzisiaj będziemy kolejną część pięknego Hotel Klub Nocny. Robili, będę po prostu zbierała sobie materiały i moja przyjaciółka to zrobi. I tak, ja bym chciała pokazać mój jakże świetny skin. Tylko musimy sobie przejść tutaj, bo tu jest wstęp dla upoważnionych, a jestem upoważniona tylko. Dobra. Poczekajcie, muszę sobie zdjąć zbroję. O, tak się prezentuje bez zbroi w moich normalnych ciuszkach. O. <laughs> Ja nie wiem, dlaczego ja tego skina zrobiłam. Nie pytajcie się. Nie pytajcie się, naprawdę. Ja nie wiem. Mogłam tego nie robić. W ogóle jestem pokojówką mojej biegrzy Boże. <laughs> Poczekajcie. Off, on. Jacket on. Boże. Jak jestem jakże świetną pokojówką mojej przyjaciółki Dzbanio. I tak. I właśnie nie wiem, w których on jest akurat godzinach ten klub nocny otwarty. Lecz no. O, poczekajcie. Dobra, nic. Tak, przed nagrywką ja sobie tutaj jeszcze tak trochę pourządzałam i zauważyłam, jak byłam właśnie gdzieś tutaj chyba w podziemiach u Shiby, że jest nick, albo tutaj, że jest po prostu gdzieś tutaj nick. Ja od razu już taka obsrana, że ja pierdziu, kto to jest? I nikogo tam o dziwo nie było. Ten nick po chwili zniknął. Jak widzicie, mam 62 śmierci. Ten serwer dopiero niedawno wystartował. A ja mam 62 śmierci. To jest dosłowne wow. Ja nie wiem. Ja tendencję do umierania. Dobra. Never mind. Jak jakiś typ tutaj przyjdzie, na przykład którego znam. W ogóle w opisie będzie ten link do mojego Discorda oraz będzie też link do tego serwera.
I najpewniej będę nagrywała tutaj jak na razie. Bo nie zapowiada się, żebym nagrywała gdzie indziej teraz. Bo nie chcę. Więc no. Hapa. Teraz ja muszę jakoś stąd zleść. Dobra, trafię, trafię. W ogóle XD, ja zrobiłam ten cały płot, żeby nie żółwie nie przechodziły, bo nienawidzimy żółwi z tą ekipą. Po prostu, żeby debile, karakany jedne nie wchodziły. I żeby nie było takich numerów, że one wchodzą, kradną nam rzeczy, nie wiem. Nie wiem co jeszcze. Na przykład budują jakieś słupy, później walą wiadra, nie wiem. Zalewali nam całą wioskę, bo to bardzo nie jest śmieszne. I tak nie pokażę <laughs> kordów, żeby nie było. Więc troszkę XD. Śmieszne jest to, że my próbowaliśmy się osiedlić na takich kordach, żeby nas nikt, ani nikt nie znalazł. Nie udało się to, bo Piotr AKK Kazimierz, ja na niego mówię. Wie, Michał tutaj będzie zaraz mieszkał, Lama o tym wie, Naofomi, Shiba, Dzbanio, Blueberry, ja o tym wiemy. No i dupo. To miało być tajna, pół serwera o tym wie. Pff, więc troszkę takie... Excuse me. Dobra, mamy dwa staki tego. I tak, chcę wam pokazać jakże świetną rzecz. Tylko pochodnie tam muszę zabrać albo jakieś inne świecące bloczki. Bo to, co tam się dzieje czasami, to jest kataklizm. O, pierwsza ryba w kosmosie będzie. <laughs> Już wam zaspoilerowałam. Kurde, ja jestem zła i niedobra. Nie wiem. Nie wiem, gdzie to jest. Najpewniej u dzbania to może być. Kurde, zablokowana skrzyneczka. Tutaj może to być. Tu. Tak. Jakże świetne bloki. Tu, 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 tu. I tam musimy lecieć. W ogóle tutaj była gdzieś taka rakieta, ale jej nie ma. Bo Shiba najpewniej ją gdzieś wtryngolił i teraz nie ma rakiety. Jakże świetnej, kosmicznej rakiety. Tam przed nami, jak patrzę się, jest planeta, którą wybudowaliśmy. Ja i Shiba. I w planecie będą mieszkały zwierzaki. No.
I to jest fajne, że ja tam już zrobiłam dużo dosyć rzeczy w tym. Dosyć mało jak na razie. Ale <laughs> śmieszne jest to, że jak żeśmy lecili rakietą, to go zepchnęły na początku syfy, czyli meteoryty, ale takie śmieci kosmiczne, a później mnie. <laughs> I rakieta tam musiała zostać. Musieliśmy jeszcze jedną zbudować i polecieć po tą rakietę. I kupsztal dosłownie. Boże, ale mnie laguje. Nienawidzę tego. Dobra, tam jest rakieta, tu, tu, tu. Nie wiem, gdzie się tylko tam stawia blok, żeby było fajnie, spektakularnie. Że naprawdę... A! Ja pierdziu, jaka... Ty hamidło jedno. Jezu, jak mi tutaj laguje. You spin me right now, baby, right now. Dobra, wszystko co zbudowałem, poszło się jebać. Dobra, rozumiem, Shiba, rozumiem. Time to die. A nie, zaraz! To nie jest pierwszy poziom. To jest drugi poziom. A tu jest ostatni poziom, gdzie byłam. A, to nie. <laughs> No to nie, a to nie, nie, nie. Shiba, już myślałam, że Shiba będzie mnie przychlapane. Aj, kurde! No nie udało się coś. Ta piosenka jakoś mi tak utkwiła strasznie w głowie. Pierwsza ryba w kosmosie. Pierwsza ryba! Wow! Proszę, żeby z tego się wykluł. Kurczak! Się cieszę. Proszę o jeszcze jednego. Dupa. Nie wykluł. Ale jest jeden! Ui! Ja się cieszę. To jest kolejny kurczak z kosmosu, ale jeden był, ale zdechł. Bo wpadł do dziury. Jak debil. Debil. Dekl. Czy to się tak... O, tak! Shiba miał rację. Trzeba tylko było ten. Trzeba było tylko na obserwerze bloczek. Rakieta jest teraz sprowadzana na Ziemię. Mam nadzieję, że żadnego kosmicznego syfu nie będzie. I no. Shiba niby w grobie mieszka, ale to jest dosłownie baza jak od... Na kwadratowej masakrze jest coś takiego jak Doom, Gildia Doom. <laughs> Ja wam to zaraz pokażę. Więc troszkę XD.
W ogóle XD na tym serwerze, jak będziecie wchodzić i będziecie na spawnie, to ten spawn budowałam ja, tego ogromnego grzyba, bo to jest w sumie na biomie grzybowym. O! Piotr. Pozdrowisz YouTube'a? Dawaj, Piotr, pozdrów. Dawaj. Do it, Piotr, do it. Pozdrawiam YouTube'a. A ja sobie pozdrawiam Piotera. <laughs> Jest fajnie. Umiem już obsługiwać rakietę. Jej! Dobra, Shiba będzie ze mnie dumny. Danke. Dzięki. Pierwszy. Więc tak, to są te dwa domki. To jest z Bania, to jest mój, to jest Marysi jaka Blueberry. Tam jest, tutaj jest ten grób, żeby mnie Shiba nie skarcił za to. Grób Shiby. To nie jest grób. Ja to tak tylko wybudowałam takie ala podziemie. Czy naprawdę znowu on ma tutaj tak strasznie nieoświetlone, że wszystko się tutaj musi respawnić? Tutaj do tego to jest mechanizm, ale on jak na razie nie działa, bo on się umie zatrzymać. Nie wiem dlaczego. To było jak, że... Ja pierdzielę. Ja mu tutaj naprawdę zaraz przyjdę i oświetlę tymi zasranymi bloczkami. Żeby tylko on miał nareszcie tutaj widno. Bo to, co on po prostu tutaj ma... Jezu, jaka horda tu jest. W sumie nie dziwię się. Pyk, pyk, pyk. Nie będę wam pokazywać, co jest w O ty, szujo jedna. Umieraj. Nie wiem, on powinien tutaj jakiekolwiek inne pochodnie postawić, bo to jest... Umieraj. Tak, tu będzie skarbiec. Nie to. Za tym jest świetna rzecz, ale nie powiem wam, jak się tam wchodzi, bo jeszcze Michał to zobaczy i będzie bardzo źle. Ale no. Tu jest pokój najpewniej Shiby. Nie będę pokazywać, co jest w skrzynkach. Tu jest enchanting, tu jest to samo to wejście. Tutaj są dwa portale do Netheru. Tutaj są jakże świetne te. Jest enchant, jej. I no. Co ja mogę jeszcze pokazać? U blueberry mogę jeszcze sobie w sumie pokazać. Tyk, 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 Tu jest moja farma. I tak z niej już niestety nie korzystam. Tu są konie szkielety, bo piorun walnął w szkieleta i dupa. Tutaj są jakże świetny port. Z takiego drifta zrobiłam, że ho. Tutaj jest farma blueberry. To jest dom blueberry. Jest dosyć ładny, ale on jest cały zalany wodą, bo hehe, małe dzieci, śmieszne pranki, he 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 he. Dekle. Ja pierdzielę. Poczekaj. I dom Marysi odwodniony. To jest jakże świetne okno. To jest moja stajnia z konikami. Jest czarny konik, jest szkieletokonik. Nie pchaj go. O Jezu, przepraszam. Czarnego konika. Na szczęście on mi się zrespawnił. To jest bardzo fajne. To są krówki grzybowe, brązowe. To jest dużo potrawek z grzybowych krówek. To jest kościół, żeby się wyspowiadać. To jest kantorek za rogiem. Klub nocny. Pracuje Hot Piccolo. Tutaj była wcześniej tabliczka z numerem Blueberry LXD. To jest jakże świetna rurka. To jest krzyż. Najpewniej to jest Piotera. Co inspect. A zobaczmy sobie. O ty. Ej! What the heck? To jest dziwne. Nie pokazuję, kto to zrobił. Tak, tu będzie dom wolnego. Nie, nie kliknę. To są kolejne żółwie jasie. Nie lubimy go. Co ja mam jeszcze tutaj mogę pokazać? Tam, tu jest pomost mój. Do łowienia rybek. Już dosyć dużo takich fajnych nawet enchantów, które są gówniane, wyłowiłam. Był dosłownie, nie wiem, czy to był jakikolwiek lag, czy co innego, ale jest, nie było, teraz nie ma PvP. Wiecie dlaczego? Zabijaliśmy się dla jednej rzeczy, której nic tutaj nie powiem. To jest smutne, bo jeszcze jakże Michał świetny to zobaczy i nam to wszystko ukradnie. Ale dobra, tam ma admina. I tak. I było tak, że Co mnie wal... O ty chamie jeden. Dobra. I było tak, że sobie normalnie gramy. I dosłownie dzień po tym, co się stało dzisiaj, że wczoraj niby, bo wczoraj zdechłam z którymś tam levelem, więc XD. Nie polecam topielców, zabrał mi 28 level, Michał mi nawet go nie oddał. Znaczy oddał mi 21, później zdechłam i miałam 7. I to ma zasadkę. I żeśmy odkryli lukę w oprogramowaniu, nie wiem, czy ktoś się inaczej tam nazywa, że można sobie jedną rzecz skopiować. I tak sobie kopiujemy te rzeczy. I nagle jedna rzecz się zdarza. Ja umieram, bo chciałam i skopiował mi się ten jakże świetny kilof. Michał go ma oraz Dzbanio. Nie wiem, czy Dzbanio, czy Shiba. To dlatego wtedy itemy ze mnie wypadły parę, nie wiem, wczoraj? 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 Chyba wczoraj. Bo wczoraj chyba zdechłam. Again. Albo przedwczoraj. Zależy. Trynkiewicz, kurde. One naprawdę, one tak strasznie lubią posesję Shiby. No tam odkryłem. Ja pierdzielę. Umrzyj. Znaczy umyj ryj. To też. Rozumiem, że to ma być jakkolwiek klimatycznie, ładnie, ale tu jest ogrom mobów i to nie jest fajne, to jest złe. O. Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Jest, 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 jest. Jak siebie zaraz trynknę. Ja pierdziu, ile ich tutaj jest. I no. Nie była luka, my żeśmy tą lukę wykorzystali, teraz jesteśmy bogaci. Tak to mogę. O, tak to mogę ująć. Jesteśmy teraz wciul bogaci. Michał nie ba. To była.
Nie wiem, co jeszcze w tym odcinku mogę wam takiego fajnego powiedzieć. Lecz w następnym będzie fajniej, bo będzie więcej osób po prostu do nagrywki. Jeżeli się w ogóle oni zgodzą. Bo nie wiem. Jeszcze z nimi tego nawet nie ustalałam, ale może. Może, może. Może, może. Jak to mogę powiedzieć? Może, może. I tak. I to chyba będzie jak na razie koniec odcinka. Oprowadziłam was po całej naszej wiosce. Tam daleko jest gdzieś tak spawn, jakieś takie 1000 kratek stąd. Mniej, więcej, zależy, 2000 może nawet. Ja nie wiem, ja się nie znam, więc no. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Nie zapomnijcie. W ogóle. Widzę, że na moim kanale jest teraz bardzo duży odzew z waszej strony. Dziękuję wam każdemu za subskrypcję. Bez was bym teraz po prostu nie było mnie by tu. Oraz bym teraz nie nagrywała tego wszystkiego. Nie doszłabym aż tak daleko bez was. Więc dziękuję wam bardzo, jeżeli to mogę jakimkolwiek takim ale małym specjałem nazwać, że rozpoczynamy nową przygodę na nowym serwerze. No to no. No to po prostu wam dziękuję za te 64 subskrypcje. Może nawet teraz będzie 65 po tym odcinku. Nie wiem. Lecz mogę się tylko domyślić, że naprawdę lubicie mój content. Więc dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i na razie. Cześć!